Heal?
Gotowe.
Any healers?
Aj.
I can flash side.
Gotowy.
Jest...
Dish.
Nie mogę trafić tu. Yeah, one dish.
Nie pudłuję.
Został jeden wróg.
I'm low. Nice. <clears throat> Good job, guys. One is drop. Drop that.
Side.
Zostało trzydzieści sekund. Został jeden wróg.
Mam spajka.
Zostało dziesięć sekund.
Wiedziałem, że tam musi być. Sorry.
Mi z drogi!
He's jumping, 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 jumping.
Jumping, jumping, jumping.
Następny.
One is spawn, guys.
Teleport gotowy.
Okay. Canteen.
Został jeden wróg.
Przeprosiłbym ich,
Tak.
Well played.
ale niestety.
zero dziewięćdziesiąt sześć temu zostało, co jest?
Pingnąłem go i zaczął chodzić.
Spike leży na A.
Żegnam.
Został jeden wróg.
Szkoda, że to
Ale zdo... Ale zdodżowałem tego ulta, stary, no nie wiem, chyba pół centymetra mnie ten ult minął tu jakoś. Oj, tupnąłem.
Teleport gotowy.
Robię coś bardzo głupiego, ale może uda się. On się na to nabrał. Dobra, nie możemy przegrać tego meczu. I kill dish maybe. He's still dish or not?
Yeah.
Chyba ta, chyba ta.
A nie.
Nice.
Spike podłożony.
Jeden planter, standard.
Teleport gotowy.
A drugi nie.
Został jeden wróg.
Last
One
Pardon, monsieur.
planter.
side, last one. Good job.
Good job, good job, bro.
Hey, he's side already.
Został jeden wróg.
Yeah, he has T P.
Tell me, bro.
Żałuję.
Tell me that.
We don't hear.
Uuu, uuu lala, jaka tubka dos jaką tubkę dostał.
You don't hear me, or you didn't
Uuu.
Yeah,
see?
Już są martwi.
can you stun arcade for me?
Teleport gotowy.
Trzymaj defensywnie Disha, ja spuszuję im plecy.
Hmm.
One side.
Tutaj pułapka z po teleporcie.
No jak przepuściłeś.
Spike leży na A. Został jeden Doskonale.
Nice good job, good defense. No przepaliłem ulta, żeby wywalić spraya przez smoka i zabiłem jednego typa.
Nie wiem, biegam tutaj.
No warto, warto było.
Słabiutko.
G G.
Imagine wygrać rundę, bo
Yeah, sure, I can, I can
Uero, unlucky, unlucky trochę.
There you go.
Close to me. It's big guys, they are pushing.
Yeah,
It's B.
Telefon. Znaleźli moją pułapkę. Żegnam.
Nice One, one arcade, I think.
Ma arcade and main, main. Minus fifty on Jett. Ale dałem headziki teraz fajne.
You have nade?
Oraz gdzieś trochę tortilli.
On tower?
Został jeden wróg.
fifty damage, fifty damage.
Nice.
Nice.
Let's go, holy shit.
Thrifty.
One A main. Like
Dobra, nie trolujcie, widzowie.
I can flash.
Yeah, yeah,
I flash.
Spike jest tutaj.
I flash again.
Spike stun.
No, I should have shot it. Yeah, nice.
Arcade Cypher.
Keep holding chamber. Remember.
Ah, minus eighty, my bad.
Two.
Po tobie.
Nice.
Cannot pick.
They go under.
Two last, two last arcade. Going under one.
Arcade, bro. Go to spike, go to spike.
Coming behind you, yeah.
Został jeden wróg.
Nice, bro.
O! Hospital flick? Nie, to nie było.
Ah, he's there.
Play with me, play with me.
Nice, bro.
Nice.
Go.
To dobre miejsce.
Bridge come again, bro.
Gotowe.
Ej, oni na czacie piszą, że ja jestem tenzem, patrzcie, co za świry. Okej, tens, tens washed.
This time, can you save your stun a bit?
Oni piszą, że jestem tenzem, dobra, świry.
Yeah.
Arcade two, three.
I'm gonna counter ult.
O kurde, ale to ogarnąłem, jeszcze jeden frag, jestem bogiem, jeszcze jeden frag.
A lot, a lot going to.
No nie, bo dostałem stana od tego rudego. Ale jestem głównym z tego normalnego operatora. <laughs> Będzie teraz poradnik, jak nie grać operatora.
I can instant stun. Uh,
Nie wiem, chyba.
No, no, just stun main, stun main.
Ale teraz jest cztery v pięć, no to prawda. To nie ma szans, że ja coś trafił.
Yeah, Jet. There's multiple A main.
I hit eighty Reyna.
I co hejterzy? I co hejterzy? <laughs> Jak ja się ekscytuję takim fragiem z opa, to jest przesada już.
Three, two, one.
One inside, guys.
Wait, close, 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 really.
Za wolno.
Both main.
One tower,
Tower, tower, tower, tower.
I flash tower.
Został jeden wróg.
No co z tymi broniami się dzieje? Czemu oni tak, oni tak kręcą się? Nie wiem, jakiś kołowrotek zakręcony snajperkami.
Tak.
Put up. Four blind.
Jeszcze nie gotowe.
Yeah. Look at you're playing Odin.
eight, eighty Rain, eighty Reyna, eighty Breach, forty Cypher.
Znowu wygrywam.
Dokładnie wiem, gdzie jesteś.
No nie, no przecież słyszę twoje kroki, ale ty jakoś tańczysz w tym smoku. Nie chcesz dostać głowy, bo się boisz. Nice. Mm.
Został jeden wróg.
O, you saw him on side.
Side, so.
Nice clutch, nice clutch.
There you go.
I don't show.
Lepszy snajper wygrywa. Musisz w głowę, bo widzisz, ty trafiłeś trochę w nogę, pięćdziesiąt pięć mi zostało H P ci w głowę i padasz. Dlaczego ja muszę iść, a Raze nie podchodzi?
Wait, wait, be quiet.
No właśnie, nie wiem. Traduj chociaż. Good job, Raze. Good job.
Does she have off or no?
Nice, Raze. Ja bez broni jestem, nikt mnie nie dropnął. Co to ciusiory?
And I instant flash deep. I instant flash deep. I ult side.
Dobra, już mam broń, nie ma sprawy.
Port gotowy.
I stun C T.
It's close, it's close, shotgun. Oh, bro, no.
Under. Canteen.
Yeah.
Został jeden wróg.
Nice.
No i w końcu, w końcu jakaś runda. Siadła, fragi. Both here, both here, go B, go B, go B, go B, go B, go B.
Go back, go back.
Ale ego peek, ale ego peek tej Reyny.
Jeden wróg.
Nasza Reyna troluje gierkę. Ego peekami. Nice bridge, nice. To jest gierka, w której myślisz, że jestem tenzem. siedemnaście fragów, no ale i tak git.